Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kamila, czyli wasza haftowa baba, a ja zapraszam Was dzisiaj na tutorial, jak w prosty sposób wyhaftować truskawkę. Jak widzicie, wcześniej już narysowałam wzór. Jest on bardzo prosty. Kluczem do fajnej truskawki jest przygotowanie sobie wcześniej linii pomocniczych. To ja, haftowa baba z przyszłości. Widzicie, tutaj jest skończona truskawka. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Zostawcie jakiś komentarz albo serduszko, żebym wiedziała, że będziecie ją haftować. No, to ja wracam do odcinka. Będą to takie linie poziome, jak w przypadku maliny, tylko te są zdecydowanie szersze. A w trakcie haftowania pokażę Wam trik, który sprawi, że będziemy mieć takie ładne truskawki. <laughs> Także ja sobie już przygotowuję mulinę w kolorze czerwonym. Jest to piętnaście czterdzieści jeden. Jest to taka mocna czerwień. Zdecydowałam się na taki bardzo stanowczy kolor. I w tym wypadku będziemy haftować sześcioma nitkami z sześciu. W tym wzorze będziemy się posługiwać głównie pojedynczymi łańcuszkami ściegu <laughs> łańcuszkowego. Jak to brzmi, ale wiecie, o co mi chodzi. Zaczynam sobie od górnej krawędzi, od tej najwyżej i wbijam się tutaj zaraz pod tym. Nie przejmujcie się na razie y, listkami. Pokażę Wam później, na końcu będziemy sobie je uzupełniać. No i wykonuję pojedynczy łańcuszek. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o zastosowaniu ściegu łańcuszkowego, no to oczywiście odsyłam Was do filmiku, w którym to pokazywałam, jak między innymi można wykonać tym ściegiem napisy. I teraz tak, robię sobie tutaj dół, żeby zakończyć ten łańcuszek, proszę bardzo. I powstaje nam coś takiego. Następnie wracam tak z dwa milimetry dalej od tego pierwszego wbicia. Proszę bardzo. I wbijam się w tą dolną listwę. Teraz już widzicie, po co właśnie był nam ten, te linie pomocnicze. Dzięki niemu nasze cząstki truskawki będą równe. Ok, i zakończamy. I następnie znowu dwa milimetry dalej i tak uzupełniamy wszystkie piętra y, naszej truskawki po kolei.
E, czemu mi się skręca cały czas ta nitka? Co jest, koleś? <gasps> Co ja w ogóle zrobiłam teraz tutaj? Próbuję wyjść. Co? Ratunku. A, jeszcze jedna drobna uwaga. Jak dojeżdżacie do końca każdej z tych krawędzi, szczególnie tej górnej pierwszej, pamiętajcie, żeby trochę robić te um, łańcuszki pod kątem. Dzięki temu będziecie mieli taki bardziej realistyczny, półokrągły kształt. Po prostu zrobi nam się takie naturalne zaokrąglenie z racji tego, jak będą szły linie tego łańcuszka. Więc to z takich uwag tutaj. Pierwszą linię mamy zrobioną. Teraz pokażę Wam, jak zrobić następny rząd. I zaczynam sobie od tej strony, czyli od prawej tam, gdzie skończyłam. I teraz tak naprawdę y, nie robię dokładnie na tej linii, która znajduje się tu, tylko troszkę jakby wsadzam między te dwa łańcuszki naszą, y, nasz kolejny łańcuszek. Wbijam się dokładnie w miejsce wkłucia i od razu tutaj sobie bardzo blisko tego brzegu robię łańcuszek. I znowu na tej samej wysokości co to, a przynajmniej staram się, żeby ta wysokość była podobna, wbijam się między te dwa łańcuszki, wbijam się pomiędzy te dwa łańcuszki i wykonuję kolejny. I tak robimy z kolejnym rzędem. Nie przejmujcie się tym, że znikają nam troszeczkę te łańcuszki. Będzie na to rada, ponieważ na samym końcu, jak będziemy wykańczać truskawkę, będę używać jeszcze jednego koloru, żeby zaznaczyć co? Oczywiście pestki, żeby jakby ten haft nabrał większego realizmu. Ok, i kolejne rzędy wykonujemy dokładnie w ten sam sposób, więc już Wam oszczędzę oglądania i przejdziemy do wykonania pestek. Jak zauważyliście, pojawiła mi się tutaj przestrzeń pomiędzy tymi łańcuszkami. I co ja z tym robię? No po prostu wypełniam je, tylko teraz nie wchodzę jakby na tą połówkę, tylko zaczynam tu, gdzie mieliśmy y, zakończenie danego łańcuszka, więc wykonuję cały rząd tak jak normalnie i dorabiam sobie tutaj po prostu poszczególne łańcuszki. Ewentualnie możecie też zrobić taką opcję, że po prostu wbijacie się tu i przeciągacie taki dłuższy łańcuszek na kolejną belkę. Takie rozwiązanie też jest jak najbardziej ok. Po prostu zróbcie tak, jak będziecie uważali, że będzie wyglądało według Was ładniej. Także tutaj widzicie różnicę pomiędzy tym a tym. No nie widać jakiejś dużej różnicy. Ja tutaj jeszcze, widzicie, tu gdzie się pojawiła przestrzeń, na pewno będę chciała to wypełnić, więc od razu to zrobię.
I po prostu wbijam i zrobię taki mniejszy łańcuszek, bardziej pod kątem. O, proszę bardzo. Widzicie? Bardzo ładnie się to wszystko wypełniło. I teraz przechodzimy do tej belki tutaj. Wypełniamy. Proszę bardzo. No i jak widzicie, zostało nam tutaj jeszcze takie jedno małe miejsce. Bardzo uparcie widzę, że chciało się tutaj wyróżnić na tle całości, więc je zakrywam. No co jest? O Boże, źle wbiłam. Więc je zakrywam łańcuszkiem. Proszę bardzo. Ok, i tutaj już ta część truskawki jest dla mnie gotowa. Fajnie wygląda, bo jest taka strukturalna. Już na przykład można by było to zostawić w ten sposób i też wyglądałaby super, ale ja chcę jeszcze dodać pesteczki. Na pestki wybrałam kolor szesnaście dziewięćdziesiąt. Mam tutaj fragment muliny, który został mi z poprzedniego haftowania. Są to trzy niteczki i one myślę, że całkowicie wystarczą. Zobaczymy, czy wystarczy mi też tej muliny. I teraz to, co będziemy wykonywać, to tu, gdzie widzicie wgłębienie, zrobimy pestki. Zacznę sobie tym razem od tej strony i co robię? Po prostu robię takie krótkie odcinki, ale nie zaciągam ich tak bardzo, bardzo mocno, bo chcę, żeby były widoczne, więc zostawiam je, o widzicie, tak lekko jakby niedociągnięte. Musicie uważać, tutaj bardzo delikatnie zaciągać tą mulinę, żeby po prostu Wam te kuleczki nie znikły. Oczywiście możecie to zrobić też French knotem, absolutnie nie widzę tutaj przeszkody. Ja chcę, żeby to było takie naprawdę subtelne, malutki odcinek. One mają dosłownie no, dwa milimetry, o ile nie jeden. Ok, i tak wygląda gotowa, wyhaftowana już część truskawki z pestkami. Następnie biorę kolor szesnaście dziewięćdziesiąt dwa i będę robić listki.
I nasza truskawka, zgadnijcie co? Jest gotowa! Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał i że wykonacie też taką truskawkę u siebie. Pamiętajcie, że możecie też udostępniać swoje haftowane rzeczy na swoich Instagramach z hashtagiem Team Haftowa Baba. No i zapraszam Was oczywiście do zostawienia komentarzy, subskrybowania kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i to by było wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Pa!